Rzucam odłamkowy!
Brawo. Na górze jest na hita zbity, bo na schodach. Co? Nie no, wyjebałem. 100 ileś mu wyjebałem, stary. No to nawet, no mówię ci, 100 ileś. Widział, widział. Dobra, gromy dalej. Raz pierwsze miejsce, stary. Nie, drugie. Ale 2 punkty tylko, stary. Ja. Coś 90 punktów. To jest pro gamer, stary. Urodzony do tej gry, te.
W perspektywie nieźle zaprocentuje.
Detonacja. Detonacja taka półśredni też znowu chyba bym se kurwa zajebał. Rozbrój piątka, zdetony dyszka, jedynka, dobra.
Zapalniki aktywne, czas ucieka.
Bo to pitaka na kaka. Boże, kurwa, jak wiedział, że ty jesteś kierowcą, to bym nie wsiadał.
Padnij!
<laughs> Nie ze mną te numery, kurwa, Achim.
Ładunek uzbrojony, podłóżcie go i oddalcie się.
Kurwa, nie wierzę, no! Brawo, brawo. Szacunek ludzi ulicy, podnieś mnie, mordo. No podnieś mnie, kurwa, debilu jebany! No kurwa! No chłopie, no przecież nie wytrzymam zaraz. Kurwa, skąd oni się biorą? Skurwysyny.
Muszę przeładować.
Wróg oberwał!
Jestem pod ostrzałem!
Ładunek wybuchowy podłożony. Wycofajcie się i trzymajcie wrogów z dala do momentu wybuchu.
Biegnę ci pomóc, ale jestem bez kewów, stary. Mam ich, stary, mam ich dwóch. Co to zrobił, te? Co się dzieje, stary? Ty, ale mi pierwszy plan zaś tak, kurwę. Ale co ja tu robię, te? Jest niesamowity. Ją 7-0, te. Nie, nie, ja już dead. Ja, I am dead, bro. He kill me.
Cel zlikwidowany!
Jesteście już prawie u celu.
No nie, nie chcesz mnie odrodzić, stary, nie chcę mnie odrodzić.
Odłamkowy! Rzucam odłamkowy! Rzucam odłamkowy! Pod ostrzałem, zamknij wsparcie, kurwa!
Mhm. Gdzieś tu byśmy musieli. Tu mamy ten.
Cel misji oznaczony.
Pomożecie mi? Podkładam bombę.
No kurwa, no sam tu ja sobie mogę poszmyrać po jajach, nie? Rozbroją to kurwy jebane cwele. Koło.
Do roboty. Okopać się i dokończyć dzieła.
Nie rozumiem. No patrz, nie dźwignie mnie. No chuj mnie szpili. <sighs>
Dobra, to była wzorowa robota. Przygotujcie się.
Postarajcie się teraz, bo ja wiecznie nie będę grał, kurwa. Bo ja durś pierwszy, kurwa, stary. Za każdym razem jest to pierwszy, stary. Przyczaiłeś, mordeczko, wiesz, ale... Nie chcę się napinać za bardzo, wiesz, ale...
Tak się do gry za wrogom. Pamiętajcie, że to jeszcze nie koniec.
Kiedy? A to nie godą już BRK mi grać, kurwa, żeś godą, nie?
W okolicy są pojazdy, których możecie użyć. Sęk w tym, że wróg ma ten sam pomysł.
To ty będziesz, kurwa, o 20?
Nie dajcie im ich zdobyć.
Bo jaranie. A to co, ty jutro wolne masz? No, czy masz bakanie jeszcze?
Ładunek wybuchowy gotowy.
Ja! Dobra. Oni już pewnie biorą drugi. Rozjebany, rozjebany, rozjebany. Czekaj, ja wychodzę, ja wychodzę. Ja będę poleczył go.
Jak? Jednym strzałem i bo to czołg rozjebał. Jednym strzałem? Jak ja miałem full naładowany czołg, stary. Rozpierdala mnie ta gra coraz bardziej, chłopie. Wykurwię ją do luftu. Te, to ci zaliczyło te kille, jakie dziwne.
Sanitariusz!
Co ty szmato pierdolona myślałeś, kurwa sobie? Jebana dziwko pierdolona.
Ładunek podłożony! Przygotować się!
No już nie mam bazuki. Brawo. No to dusz asysty te. <laughs> To mi się dobija. Ty tym czołgiem jeździsz? No to dobrze, dobrze. Jebaj ty kurwy. Już tak naprawdę chyba ciężko będą mieli wygrać. Ale no wiadomo. Gdzie oni są?
Ten obszar wygląda niebezpiecznie.
Nie, oni nie mają szans z nami, stary, oni nie mają z nami szans.
Naszych pojazdów został zniszczony.
Rozjebałem im czołg. <laughs> Podeszłem z tym. Z lutownicą, stary.
Czas ucieka, załatwmy to.
Jak oni chcą wygrać, jak ja ich tu robię, jak szmaty.
Nic ci nie będzie! Za mną! Ruszajmy!
Bierz, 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 bo ja się biję, ja się biję. Mam ich jednego. Musisz, musisz, tu jest, blisko, blisko, blisko. Brawo, brawo. 48 punktów, wygrywamy. No, jak ci się chce, to mógłbyś mnie dźwignąć, ale nie opłaca się, już pierdol to. Graj, już do końca rozpierdalamy, kurwę i pierwszy plac, opie. Gdzie oni są?
Ruchu nie
Gin, szmato. Easy.
Dobra robota, pozostało wam tylko ogarnąć i wycofać.
Ja, a. 27, 22, 8. To podobny staty mam jak chuj. 11 asyst i 15 asyst, no. Ja.
Wasza drużyna dobrze się spisała. Wiem, że
32, 17. O kurwa. No. No to. Ja, no nie przesadzaj te, op, te. 27, no. A ty 22, 8, no. No, podobne staty, nie? 146 punktów.